Witajcie na pracowni Magnetycznego Pingwinka po dłuższej nieobecności, nie nagrywania, z tego względu, że było na tyle dużo sprzętu, że po prostu momentami nie wyrabiam i nagrywanie nie wchodzi w ogóle w rachubę, bo szkoda czasu. Dzisiaj akurat tutaj przyszedł laptop używany poleasingowy dla klienta. Zrobimy taki mały unboxing i krótką prezentację. Takie laptopy już tutaj prezentowałem. Już jeden taki model tutaj był, więc myślę, że jakiegoś zaskoczenia wielkiego nie będzie. Ale postanowiłem nagrać taki krótki filmik tylko z tego względu, że dawno nie było. Tam jeszcze mam materiał do tego, żeby złożyć jakieś filmy, na które też jakoś specjalnie nie miałem czasu, żeby... O, widzicie, jak fajnie firma zapakowała laptopa, żeby się nie obtukł. Nie ma prawa się ruszyć, to raz, a dwa, do góry nogami na stopkach w opakowaniu, gdzie naprawdę nie miał prawa wylecieć ani się zatrząść, bo tutaj jest polakowany. To jest informacja dla mnie. Co my tu mamy? Zasilacz. Pudełko zostawimy, oddamy klientowi w pudełeczku. To sobie musimy niestety rozciąć, bo ja mam tego laptopa dla klienta, oprócz że sprowadzić, no to jeszcze przygotować. Także tak to tutaj będzie wyglądało. Ja sobie tutaj pozwolę to rozciąć, żeby tutaj nie... I to tutaj nożyczkami wyciągnąć. Delikatnie to zrobimy. I tutaj sobie go wyjmiemy. No i co? Oczywiście Jarvisek sobie zrobi zdjęcie tego laptopa. Tutaj zobaczymy, jak on się tutaj nam przedstawia. No idealnie wręcz taki właśnie laptop już tutaj Sprowadzałem klientowi i myślę, że następny klient będzie zadowolony. Laptop posiada procesor Intel Core i5 V Pro, 8 GB pamięci, 240 bodajże giga dysk. Jest to laptop Lenovo ThinkPad T440S. Jak widzicie, nie jest zniszczony. To pewnie tego w kamerze nie będzie tak znowu zbytnio widać, ale naprawdę to są laptopy w bardzo dobrym stanie. Jak już wspominałem, sprowadziłem takiego niejednego. Klawisze nie są zjechane, klawiatura niezabrudzona, wyczyszczona, czyściutka. Touchpad jest tutaj charakterystyczny w tych modelach, bardzo fajny, cały chodzi tutaj, klik jest cały. Co my tu mamy? Kamera, mikrofon, matryca ma jakieś tam drobne ślady styku klawiatury, jeżeli chodzi, ale to jest normalne przy tego typu z powrotem na pracowni. Tak jak już wspominałem, laptop czysty, ładny i spróbujemy go włączyć, może naładowany. O. Klawiatura podświetlana. System już ma dziesiątkę zupgrade'owaną. Czy on tutaj ma nalepkę? Nalepeczka jest z informacją, jaki to jest sprzęt i co tutaj mamy. Nie wiem, czy system jest tak tutaj przygotowany, że on będzie już przechodził pierwszą weryfikację i konfigurację, czy tutaj sobie skonfigurujemy te podstawowe rzeczy konta i myślę, że powinno nam to ruszyć. Tutaj nie będziemy chwilowo podłączać do internetu. I tak będziemy go musieli podłączyć do internetu z tego względu, że muszą się zainstalować aktualizacje. Hasłować klientowi nie będziemy, on sobie To sam wszystko poustawia i on się nam tutaj już uruchomi odpowiednio. Także tutaj sobie sprawdzam 20 minut filmu. Przestawiłem kamerę, żeby to światło się tam nie rzucało. To chwileczkę potrwa ta konfiguracja i myślę, że nagranie zakończymy już na tym, jak on tutaj już nam Windows wystartuje, żeby Wam pokazać, jakie ma parametry, a resztę oprogramowania i instalowanie programów, no to już tego nagrywał nie będę tego pokazywał, każdy z Was to wie, jak to wygląda i jak to się mniej więcej robi. Także nie ma sensu tego tutaj pokazywać i zabierać sobie czas nawzajem. Informacja prawie gotowa. I tutaj mamy właściwie pulpit startowy. Ja Wam pokażę parametry. Tak jak wspominałem, 8 GB pamięci RAM, Intel Core i5 4300 UCP 1,9 GHz, maksymalnie chyba 2,4, 2,49 ma procesor szybkości. No i cóż, no i to by było tyle w tym momencie. Tak jak już wspomniałem, mogę tutaj dookoła pokazać laptop niezniszczony, nieściochrany, czyściutki tutaj. Tutaj paluszki to się wyczyści. Bateria, nalepka licencyjna, bardzo proszę. No i co? Lenovo ThinkPad T440S na pokładzie SINUTRONIX Industries dla klienta. Trzymajcie się, ajo, do następnych.